Dzisiaj będę trollował moją dziewczynę w Escape Tsunami for Brainrots, ale użyję do tego nowej maszyny do tworzenia fal. Zrobimy totalny chaos, będą nowe, mega szybkie i ogromne fale tsunami, ale też takie, które wyrzucą ją poza mapę. Czy uda jej się zdobyć chociaż jednego Brainrota? Oglądaj do końca, żeby to zobaczyć i nie zapomnij zostawić suba, bo jest nas już prawie 149 tysięcy. Okej, widzowie, jestem już w grze i dzisiaj będę trollował Bellę, ale słuchajcie, nową Wave Machine, która została dodana w nowym update'cie. Zobaczcie, mamy tutaj maszynę do spawnowania, słuchajcie, nowych fal i zobaczcie, mamy różne fale: Beast Wave, Zen Wave, House Wave, Ragdoll Waves, Pause Waves i Clear Waves. I dzisiaj tymi właśnie falami będziemy trollować Bellę i nie zdobędzie żadnego Brainrota, mam przynajmniej taką nadzieję. I słuchajcie, w nowym update'cie zostało dodanych dużo nowych rzeczy. Zobaczcie, jaką mam wielką bazę, dużo większą od Belli, o jedno piętro. Zobaczcie, jak to wygląda. Okej, więc to jest mega spoko, bo teraz więcej brainrotów możemy mieć właśnie ustawionych w naszej bazie. Także wejdziemy sobie na górę, ale zobaczcie, mam dużo lepszy sposób, bo mam tutaj latający dywan, którym mogę, słuchajcie, wlecieć na górę mojej bazy. Nice! <laughs> I zobaczcie, tak to wygląda, tylko ostatnio był jakiś błąd i nie można było postawić tutaj w ogóle brainrota. Zobaczmy, czy to działa. Nie, nie działa, więc jest teraz zablokowane, nie wiem dlaczego, ale wczoraj normalnie można było stawiać brainroty, bo jak widzicie, mam je tutaj. No i udało mi się zdobyć Los Orcaleritos. Jest to brainrot, którego mi brakowało, tego Celestiala, i teraz brakuje mi tylko dwóch takich brainrocików, więc no mam nadzieję, że uda się je w końcu zdobyć. I zobaczcie, jakiego mam Divina nowego! Burgerini Berini! Udało mi się zdobyć, nieźle. Bardzo fajny brainrot, słuchajcie, więc bardzo dużo kasy mi tutaj daje, ale my lecimy szukać Belli, bo musimy ją dzisiaj strollować właśnie tymi nowymi falami. Zobaczcie, wężowa fala, Sneaky Wave. Ona się tak śmiesznie rusza i w ogóle jest większa mapka, też o tym zapomniałem wam powiedzieć. Okej, jesteśmy tutaj przy końcu. Zobaczcie, Sneaky Wave poleciała. Nieźle, gdzie ona jest? O, tutaj. O, siema!
O, siema!
Siemano, co tutaj działasz?
No ja czekam tutaj na jakieś brainrociki mega mocne. Dzisiaj ja je zabieram wszystkie.
A, no moc... Chciałabyś!
No zostaw! Co ty mi to robisz?
<laughs>
Jejku, ja nie wiedziałam, że takie coś się wokół głowy robi, jak uderzysz. Widziałeś to?
Tak? Nie, nie widziałem tego, bo nikt mnie nigdy taki kij chyba nie uderzył.
No!
<laughs>
O, to daj, wymieńmy się. Ja cię chętnie tutaj uderzę. Ej, widziałam...
No, nie, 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 ja cię nie wymienię. Zobacz, wężowa fala, uważaj na nią!
Właśnie widziałam wężową falę, ale ona jest fajna. Porusza się jak wąż.
Bo cię węże tutaj zaatakują. Czekasz na jakieś brainroty dobre, ale tutaj masz sekrety jakieś fajne, nie zbierasz ich, patrz, lucky bloki są sekretne i w ogóle...
Nie. No nie wiem, nie mam szczęścia chyba z tym.
Ja nie wiem, kiedy Celestial właśnie się zespawni, więc idę to sprawdzić szybko tutaj.
Dobra, i mi krzyknij, czy coś przyjdź.
Dobra, to ci krzyknę.
Okej, słuchajcie, więc Bella tam czeka, a ja lecę zobaczyć, słuchajcie, za ile pojawi się Celestial i doładujemy sobie tutaj te coiny wave'owe właśnie, za 8 minut, o jocie, bardzo długo, dobra. Więc my doładujemy sobie, słuchajcie, 1000 tych coinów, więc będziemy mogli tutaj naprawdę dużo trollować, tak mi się wydaje. Także doładowujemy sobie wave coiny i mamy je teraz, słuchajcie, mamy 1000 i teraz będziemy mogli spawnić te wave'y, ale zrobimy to w odpowiednim momencie, nie będzie tak łatwo Belli tutaj, słuchajcie, zdobyć te brainrociki, więc zobaczymy, czy ona te sekretne będzie chciała tutaj zgarnąć, jak będzie miała jakiegoś fajnego sekretnego, nie, nie, schowaj się. Dobra, będzie miała jakiegoś fajnego sekretnego, to ją tutaj strolujemy pierwszą falą, słuchajcie, jakąś. I pierwsza fala, może zrobimy ten Chaos, Double Speed, ona jest mega spoko, ale słuchajcie, ta jest najtańsza. Unleash a Massive Beast Tsunami. Okej, myślę, że słuchajcie, zespełnimy właśnie to Beast Tsunami. Ej, gdzie ty jesteś? Halo, za 8 minut jest Celestial.
Ej, gdzie ty jesteś?
Ej, dawaj, tutaj w sekretnych jest złoty Brainrot, musisz go zgarnąć, on daje bardzo dużo kasy.
O ja. O, dobra, dobra, czekaj, czekaj, no bo o nie, zaraz się rozwalę, czekaj, o dobra, dobra, idę, idę, idę.
I jest też Lucky Bloczek, jest Bomboni, Bombini.
Wężowa fala, wężowa fala!
Jego nie masz chyba też.
Nie ma takiego brainrota, człowieku!
Poczekaj, muszę go przeczytać dobrze. Bomboini Bombini.
<laughs> No właśnie.
Bomboini Bombini.
O nie, ale teraz super powolne fale lecą, ja nie zdążę go zabrać.
Tego na pewno nie masz. Miała być do indeksu. O nie, o nie. Dobra, mnie rozwaliło teraz tsunami.
Ha, ha, ha.
<laughs> Dobra, ale lecę już tam na koniec.
Dobrze ci tak. Czy ja zdążę, czy ja zdążę?
Więc może ci jakoś pomogę. Tam jest też sekretny Lucky Bloczek, którego mogłabyś sobie wziąć. Może jakiś fajny brainrot ci wypadnie.
No, ale widzę właśnie coś tutaj mega fajnego, ale jest błyskawica, dobra, okej. To bym chciała.
Okej, czekaj, czekaj, ja muszę tutaj też poczekać.
Nie!
Dobra, teraz. Nie zdążę. <laughs> Dobra. O nie, lightning idzie. Dobra, trzeba bardzo uważać.
Sneaky!
I wężowe. Gdzie jesteś?
Poleciała wężowa. Na samym końcu! No, mam taką!
No nieźle, nieźle.
Idź ode mnie, bo ty pewnie będziesz chciał mi ją zabrać.
Nie, nie, nie. To jak szybko poleciało, zobaczcie.
Bo ona mi się
O nie! Rozwaliło mnie tsunami.
tak podoba bardzo. Co jest? Ej, ona... Ja muszę ją tutaj do mojej bazy szybko! Szybko do mojej bazy! Albo chociaż przekroczyć linię, bo ja...
Dlaczego?
Co? No ej, co jest? No co jest?
Co się stało?
Ej, no przekroczyłam linię i gdzie ona niby jest?
To może masz ją w ekwipunku już.
Nie mam!
Okej, Bella, tam jest czerwony sekretny Lucky Bloczek. Musisz go zgarnąć, bo on jest mega, mega dobry w ogóle.
O, pokaż, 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 ale fajne.
Dobra, a my szybko spełnimy.
Nie, nie, ale...
Słuchajcie, mi tsunami poleciało, what?
Co jest? Ej, no co mnie tak szybko rozwaliło?
Ej, to tsunami chyba rozwala w ogóle wszystko. Ej, udało ci się?
Co to była za fala dziwna?
Co ci się stało?
No rozwaliło mnie, nawet nie zdążyłam kliknąć. Ej, jakaś fala dziwna poleciała.
Co ty gadasz?
Takiej jeszcze nie widziałam nigdy, jakaś ciemna była.
<laughs> Ej, to ja nie wiem, co to za fale jakieś nowe. Nie mam pojęcia, o co tu chodzi.
Ej, no co on tutaj pododawał? Ja chcę tego Lucky Blocka! No.
Dobra, dawaj, dawaj, on tu dalej jest, ja tu jestem, czekam.
No dobra, śpieszę się, śpieszę się.
Jest też 6-7 Rainbow nowy, ale on jest chyba słaby, to nie wiem, czy go potrzebujesz ogólnie.
Nie, chyba nie potrzebuję takiego, chyba że jest mega mocny, to bardzo chętnie wtedy.
Dobra. A na jakim jesteś teraz etapie?
Na mitycznym.
Okej, na mitycznym, dobra, dobra.
Ojojoj.
Okej, a my zespełnimy, słuchajcie.
O, ale już widzę Lucky Bloczka. Co?
Zespełnimy teraz Chaos Waves. Teraz będą fale dużo szybsze i dużo częściej.
Zaraz, zaraz. No nie!
Zobaczcie, co się dzieje.
Rozwaliłam się!
Ona...
No nie mogę skoczyć do tej dziury pomiędzy poziomami, bo te fale...
Nie ma szans, żeby ona, słuchajcie, teraz to przeszło, jak to szybko się tutaj spawni.
No człowieku, te fale są jakieś, ja nie rozumiem ich, no!
Ty, co się stało? Dlaczego te fale tak szybko lecą? Jedna za drugą.
One są jakieś, ja nie wiem, o co tutaj chodzi, no nie mogę wyskoczyć z tej jednej dziury, no! Zepsuł tą grę, co to jest?
Belka, co to się stało?
Co to jest za update?
<laughs> Nie wiem, co to się stało.
No, co on narobił?
Ja się kręcę, słuchajcie, jak tutaj fale mocno lecą. O nie.
Vito, no weź coś z tym zrób, weź no, może...
Ej, no nie mogę, no dobra, dawaj, próbujemy, dawaj, dawaj, może się uda.
Ja... No ale staram się, ej, może to trzeba serwer zmienić, bo chyba coś się tutaj zepsuło.
Nie, ale jak szybko one lecą w ogóle, one nigdy tak szybko nie leciały.
No ja nie mogę nic zrobić!
Co jest grane?
Ratunku, no ja się ciągle rozwalam, ja nic tutaj nie zdobędę nigdy w życiu, co jest grane?
Wow! Ej, nawet ja, i ty ani jednego jeszcze Brainrota nie zdobyłaś dzisiaj.
No nic nie mogę w ogóle zrobić, te fale są jakieś dziwne.
<laughs>
Ej, no.
Są dziwne dzisiaj na maksa.
No człowieku, nie przejdę tego nigdy w życiu, no. Jeszcze tego brakowało. I te fale nadal tak lecą szybko.
Ufulcowy event.
No nie mogę, no.
Nie, już chyba normalnie teraz widzę, że lecą.
Ja...
Ej, było napisane, gdzie jest Lucky Block, a ja nie zdążyłem przeczytać.
Dla mnie to wszystkie... Gdzie Lucky Block, gdzie Lucky Block?
Na Mythical, czy gdzie to było?
Dajcie mi Lucky Blocka. Zaraz zobaczę. Ole fala kosmiczna, niebieska taka.
No nigdy nie zdążę przeczytać, zawsze się tutaj... O jest, dobra, znalazłem go.
Gdzie?
Haha! Mam Lucky Bloczka, udało się mi go zdobyć.
Gdzie na początku? Na końcu mapy, czy gdzie?
Nice. Nie no... Ej, Celestial się spawni! Dobra, lecimy na koniec mapki.
Ej, Celestial, właśnie po niego lecę, tak. Właśnie się zespałnił.
Dawaj, dawaj, ja też, ja też, ja też.
Nie, ja chcę.
Zobaczymy, czy nam się uda.
Ja chcę go.
Dobra, szybko trzeba, szybko. Okej, a my, słuchajcie, będziemy musieli jakąś tutaj inną falę zespawnić.
Nie, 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 nie. Oh my god, zdążyłam. Nie, nie, nie.
O nie, rozwaliłem się! Jest Celestial?
Jest Celestial! Ale ty go masz.
A nie! Nie, nie mam go! Dobra, lecimy. Dawaj, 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 musimy...
Skąd wiesz, ja widziałam, jakiego masz. Znaczy, jaki tam jest.
Jaki?
No taki dun dun dun?
Dun, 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 okej, okej, dobra. No ale ty byś go musiała zdobyć, dawaj, dawaj.
No. Wiem, ale rozwaliła mnie fala przy samym końcu.
Lecimy, lecimy, bo tutaj tak ciężko jest się dostać, ale dobra, ja już jestem na sekretnym.
Chyba nie zdążę. Ej, no dobra, ja sobie też kiedyś VIPa kupię, nie? <laughs> To ja będę to przechodzić wtedy.
No, VIP jest mega spoko. I to złoty dun dun dung!
Naprawdę?
Musisz go zdobyć.
To tego nie przyuważyłam. Szybko, szybko.
No, ten jest mega dobry. I jest lucky bloczek jeszcze ufolcowy.
Ale zostaw mi go, bo mi bardzo na nim zależy. Zostaw go, zostaw go.
Poczekaj, ja ci powiem, ile tutaj sekund zostało na niego.
No dobra, o nie, jeszcze będę się bardziej stresować.
O nie, fala mnie... O, dobra, zniknął już chyba.
A, no. No nie da się człowieku tam zajść.
<laughs> Ale jest tutaj lucky bloczek ufowy.
O, lucky bloczek ufowy.
Sekretny lucky block. Mega spoko.
Dobra, widzę ten zielony, taki ciemny, czarny, dobra, wiem.
No. Tak, tak, musisz go zdobyć tutaj.
Nie! Nie! No nie da się!
Dobra, a my, słuchajcie, spełnimy teraz Ragdoll Waves. I to są fale, które, słuchajcie, będą nas po prostu odbijać.
Uwa! Ła!
One nas nie załatwiają, tylko zobaczcie, co się dzieje teraz.
Dobra. Mam. Ale przeczekam jeszcze.
One...
One jakby nas odbijają teraz, zobaczcie.
Jeszcze na coś innego. No, no nie mogę, bo leci fala, Vito, no!
<laughs> What? Ej, co jest? Wow, jestem już na bazie, w bazie! Jak to się stało?
Ła, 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 ła! Ej, co jest, co jest, co jest? Wywali mnie poza mapę! Ratunku! Co się ze mną dzieje? Ej.
Gdzie ty jesteś?
Ej, no ja latam, ja nie mogę nic zrobić, to mi z powrotem odbijam się po ścianach.
<laughs> Belka poleciała! Co jest? Ja widziałem cię tutaj, jak poleciałaś! Co się stało?
Ej, to było dziwne. Co się dzieje z tą grą? Ła! Nie, no gdzie jest mój Lucky Block?
<laughs> Dobra, ej, masz tego Lucky Bloczka?
No nie, bo mnie trzasnęła fala.
Jak to się stało?
Trzasnęła, wyrzuciła mnie na sam początek, znowu na koniec i znowu na początek.
Czekaj, ja muszę, dawaj, musimy ją przetestować. Gdzie jesteś? Wyskocz do fali teraz.
Dobra, skaczę. Wow!
Oła!
Ja!
Faktycznie, o, co się dzieje?
Ona, proszę!
Ej, one nie załatwiają, one jakby odbijają w ogóle.
Ej, ona się zepsuła!
O nie! Już teraz załatwiają.
Ej, już się zepsuła. Strollowała mnie ta fala chyba. Ej, to się chyba zepsuło.
Co to było? Ej, to było mega dziwne w ogóle, co się wydarzyło tutaj.
Może coś się zbagowało.
Może coś się zbagowało. Jakie dziwne rzeczy w ogóle tu się dzieją dzisiaj.
Bo tutaj często się coś baguje.
No, coś dziwnego się dzieje w ogóle dzisiaj na odcinku, Belka. Ja nie wiem, czy zdobędziesz choć...
Ale ja bym chciała, żeby tak odbijało ciągle, to bym może coś połapała.
<laughs> No w sumie tak, to by było mega spoko.
A tak nic nie mogę połapać. Ła! Nie! Ratunku! Tam jest Lucky Bloczek!
Uciekaj, uciekaj!
Znowu Lucky Bloczek.
Jest, jest, był gdzieś tutaj, widziałem go.
Ja go prawie bym miała.
Jest, jest, no jest tutaj Lucky Block. Musisz go zdobyć.
Dobra, dobra, dobra. Ups, tylko nie mogę do niego podskoczyć.
Dobra, słuchajcie, więc teraz pomożemy Belli, robimy zen fale, że będą one, słuchajcie, dużo wolniejsze przez 45 sekund, więc myślę, że to będzie mega spoko opcja.
O, mam Lucky Bloczka, patrz! Mam takiego.
Ej, no faktycznie.
A, fala! Fala, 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 fala!
Uważaj, uważaj, uciekaj.
Fala, fala, fala. O, ej, co jest?
Ej, dobra, ej, jakoś powoli lecą teraz, zobacz.
Ej, przecież to jest ta czerwona szybka, która wyprzedza wszystko.
Popatrz, a to jest ta taka bardzo szybka teraz.
A ta błyskawica... Ej, UFO! Dlaczego to leci tak powoli?
Ej, może ufolce w ogóle spowolniły te fale, zobacz.
Ej, ej, dobra, to wykorzystajmy to!
Ej, to teraz mamy mega dużo czasu.
Ła! No właśnie.
Dobra, uciekaj teraz z tym Lucky Blockiem.
Okej, dobra, uciekam, uciekam.
Teraz na luzie ci się powinno udać.
Jejku, jak to się ślimaczy!
<laughs> Teraz się ślimaczy, a tu czerwona idzie już.
Ej, ale to jest dobre na łapanie. O nie. A nie, za mną czerwona, no szybko, falą uciekaj, no czy ja zdążę?
O nie, o nie, o nie, o nie, o nie, trzeba się schować.
Co to? Ała! Ej, rozwaliło mnie!
<laughs> Ej, tu jest taki bloczek, dawaj, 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 szybko, szybko. O nie, idzie fast, idzie fast.
O, ła! No, nie da się z tymi falami!
Dobra, dobra, dawaj teraz, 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 masz tutaj szansę.
Dzisiaj. Szybko, szybko, szybko. Lucky bloczku, będziesz mój. Dawaj, dawaj.
Szybko, szybko, dawaj.
Mam, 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 mam.
Dobra, dobra, leć, leć, leć.
Okej, i jest już mój bezpieczny.
Wow, udało ci się.
Dobra, to idę dalej. Co? Jejku. To ta była ufowa? Czy co to?
<laughs> O nie. Dobra.
Ja nie mogę.
O, na rare się zespawnił. Jest, widzę go.
Gdzie?
Dobra, muszę go zebrać.
Faktycznie. Widziałam ten napis. O, wężowa. Nie, ja go muszę zebrać.
Dobra, biorę go. Jest, mam go!
No nie.
<laughs> Dobra, otwieramy, słuchajcie, ufolcowe Lucky Bloki.
Nie.
Musimy zobaczyć, co tutaj z nich wypadnie.
Za ile będzie Celestial?
Dobra, let's go.
Za 10 minut dopiero.
Ło, to mega dużo.
Tak, a był taki fajny duk, duk, duk. Myślę, że on by ci się przydał. I patrz na to.
Pokaż, gdzie, co? Ej, ty latasz?
Ja jestem Aladynem.
Jakim cudem ty latasz?
<laughs> Siema, ja jestem adminem.
Ty masz dywan!
Jestem adminem w tej grze.
Tak, na pewno.
O, fragola la la la, UFO, nieźle.
La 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 la.
Dobrze ci się udało tutaj.
Ej, daj dywan.
Nie.
Można się podzielić?
<laughs>
Przestań, nie bij! No zobacz, co ja mam na głowie przez to! Myślisz, że się dobrze widzi wtedy?
Co?
Wcale nie.
Dobra, trzymaj.
O, można? <gasps> Ja! I patrz, i patrz, co się robi, jak cię uderzę.
O, faktycznie, no, na głowie się robi takie coś.
Widzisz? Fajnie to wygląda. Czemu mi tego wcześniej nie dałeś?
Fajnie, fajnie. <laughs> No bo, dlaczego ja mam ci to dawać?
Wow! Ja, Alex, to będę najlepsza w brainroty!
Okej, więc za 3 minuty spawni się Celestial Bella. Musimy go zdobyć koniecznie. Zobaczymy, co to będzie za Celestial.
Juhu!
Mam nadzieję, że jakiś dobry. Więc lecimy tutaj na koniec.
To pierwszy ten lepszy.
Musimy się dostać jakoś powoli, bo słuchajcie, to nie jest takie easy tutaj, żeby się dostać tam.
Czekaj. No właśnie.
Więc trzeba szybko 3 minuty tak przed już sobie, słuchajcie, tutaj ogarnąć to. O nie, o nie, o nie, o nie.
O nie, o nie, o nie, o nie, błyskawica.
O nie, o nie, o nie, o nie, o nie.
A! No!
O, dobra, udało mi się schować.
Ale
Najgorzej jak idzie to lightning albo któryś, to jest tak ciężko wtedy.
Nie no, ratunku, nie mogę. I zawsze jak zepsuję, to już później nie da rady.
Belka, dawaj, bo ja już tu czekam <laughs> na ciebie.
Ty no, śpieszę się.
Dawaj, dawaj, bo zaraz będzie Celestial. Okej, jesteśmy już tutaj i czekamy teraz na zespełnienie się Celestiala. Zobaczymy, czy się uda.
Nie bij mnie no teraz, bo mnie wywali, człowieku, nie zdążę tu wrócić.
Ale Belka, powiem ci taki sekret ogólnie, żebyś nie zbierała go od razu, bo ja mam taką moc, że zatrzymam tutaj falę i będziesz mogła szybko go zgarnąć i wtedy uciekniesz do bazy.
Co? Aha. Jak? Co?
Serio ci mówię.
Jakim cudem niby?
No zobaczysz, zobaczysz. To także mówię ci, nie zgarniaj go od razu, poczekam aż się zespałni i przed tym jak zacznie lecieć fala, ja ją po prostu sfrizuję, polecisz sobie go, weźmiesz i się tutaj schowasz. Znowu tutaj, w to miejsce.
A skąd ty masz taką moc niby?
Ha, zobaczysz, zobaczysz, zobaczysz.
A ty kłamiesz, bo ty chcesz mi go zabrać.
No nie, no zobaczysz. Serio ci mówię, że to zadziała.
Dobra, to udowodnij w takim razie.
No teraz nie mogę ci tego udowodnić, zrobię to dopiero jak się spawni Celestial.
Ja ci na razie nie wierzę.
Bo to nie jest tak, że żeby nie mogę wykorzystywać tej mocy, wiesz, tak po prostu sobie.
Aha, bo ona się musi załadować.
Tak, musicie tu załadować.
No pewnie.
Uważaj, bo węże lecą. Okej, słuchajcie, zespawniłem się Diamantusa, to jest naprawdę mega dobry brainrot. Okej, dobra, teraz dawaj, leć, zapauzowałem falę.
Teraz, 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 teraz. Dobra, dobra, dobra. Okej, mam ją.
I one się teraz nie spawnią, zobacz, okej, dobra, masz Diamantusa. No nieźle, nie?
Faktycznie nie spełnią się. To mogę uciekać do bazy?
Widzisz? Mówiłem ci, że się nie spawnią.
Ej, to ci się udało faktycznie.
A, widzisz, widzisz?
Masz taką moc.
Dobra, dawaj, to lecimy teraz.
Wow. A skąd ty masz taką moc?
A mam taką.
Ty jesteś jakiś... Fala mnie rozwaliła! Ty nie umiesz, mów, powiedziałeś, że ty zatrzymujesz!
Gdzie? Ej, no one się, ale one tylko na 20 sekund. To nie jest tak, że one na cały czas przestają działać.
No to czego mi tego nie... Ty złodzieju jeden!
Ej, mam diamantusę!
Nie, to miała być moja diamantusa!
Nieźle się zespawnił. <laughs> Dobry Celestial bardzo.
Ty złodzieju!
Jego mi właśnie chyba brakowało.
Nie, ale ty jesteś! Jak ty to zrobiłeś, oszuście?
<laughs> Ej, no nie, no było tak, że faktycznie się tutaj zatrzymały te fale. Przecież.
Ale zaraz poszła na mnie, jak miałam diamantusę.
A patrz teraz! Nie ma ani jednej fali!
Jak to możliwe?
<laughs> Haha, zobacz, co się stało. Wszystkie zostały zniszczone.
O jacie! To tak można?
Jest pusto tutaj, można sobie tak biegać teraz po prostu na luzie.
Wow, ale super to jest!
<laughs> Dobra, ale idą kolejne, zobaczcie! Uwaga, już lecą kolejne, ale na chwilę można, słuchajcie, je wyłączyć, nieźle.
O-o. Na parę sekund!
Fajnie to działa.
A te są mega powolne.
Na parę sekund. Dobra, chcesz tą diamantusę?
No tak, bo ona jest moja.
Nie, dlaczego niby twoja?
Oddam mi ją. No bo to była umowa między nami, że ja ją miałam wziąć, a ty mnie jakoś nie wiem. O, dzięki!
Dobra, trzymaj. <laughs>
Jestem zadowolona.
No widzę właśnie. Okej, słuchajcie, także udało mi się tutaj strollować Bellę, słuchajcie, nową maszyną Wave Machine. Jeżeli wam się spodobało, zostawcie łapeczkę do góry, subskrybujcie kanał i napiszcie w komentarzu, jakie kolejne trolle mam zrobić tutaj na Belli, a na pewno wykorzystam je w kolejnym filmie. Także ja wam dzisiaj dziękuję za uwagę, trzymajcie się, bo pozdrawiam serdecznie, cześć!